Witajcie smakosze! Dzisiaj będę przygotowywać konserwę mięsną. Będzie to mielonka z szynki, którą będę pasteryzować w słoikach. Przygotowałam sobie szynkę, sól peklową, przyprawę do mięsa wieprzowego, zmieliłam pieprz bardzo grubo. Przygotowałam też majeranek, żelatynę, sto mililitrów przegotowanej zimnej wody oraz trzy ząbki czosnku. Wszystkie składniki oraz proporcje tych składników podaję w opisie pod filmikiem. Do zmielenia mięso muszę najpierw pokroić. I teraz to mięso pomielę w maszynce o największych oczkach. Do zmielonego mięsa dodam teraz wszystkie przyprawy. Pieprz, majeranek, przyprawę do mięsa, sól peklową, żelatynę, wleję wodę i także dodam przeciśnięty przez praskę czosnek. Trzeba starannie wyrabiać, żeby wszystkie przyprawy dokładnie się w mięsie rozeszły oraz żeby mięso było w naszej konserwie spoiste. Będę je wyrabiać dziesięć, może piętnaście minut. Tak długo, aż będzie bardzo kleiste.
Po dziesięciu minutach mięso jest dobrze wyrobione, fajnie się klei, więc będzie można teraz nakładać do słoików. Na słoikówkę najlepiej wybrać słoiki szerokie, bo wówczas łatwiej będzie nam mięso wyciągać. Taka konserwa mięsna w słoikach jest alternatywą dla mielonki robionej w szynkowarze. Z tym, że w szynkowarze musimy szybko, w miarę szybko zużyć mięso, a w słoiczkach możemy długo przechowywać. Dociskam starannie do dołu, żeby nie było powietrza. I w ten sposób napełnię wszystkie słoiki. Po napełnieniu brzegi słoików dokładnie wytrę i zakręcę. Do garnka na dno wkładam ściereczkę. Na tę ściereczkę ustawiam słoiki. Wlewam wodę, taką o temperaturze pokojowej. Włączam grzanie i wstawiam do garnka termometr z ustawioną temperaturą na dziewięćdziesiąt pięć stopni. W temperaturze dziewięćdziesiąt pięć stopni będzie się pasteryzowała nasza mielonka przez dwie godziny, licząc od momentu zagotowania wody. Minęły dwie godziny. Jeżeli ktoś nie ma takiego termometru, żeby móc sobie regulować temperaturę, to po prostu musi gotować, a raczej zaparzać, nie dopuszczając wody do wrzenia. Woda ma tylko tak mrugać. Teraz te słoiki muszę wyjąć i położyć je do góry dnem na deskę. Będzie to trudna operacja, bo to jest bardzo gorące, dlatego zakładam rękawice.
I tak w temperaturze pokojowej będą stały te słoiki przez dwa dni. Po czterdziestu ośmiu godzinach powtarzam pasteryzację, z tym, że czas pasteryzacji jest teraz krótszy i wynosi jedną godzinę. Nie powiedziałam poprzednio, poziom wody w garnku musi być wyższy niż poziom mięsa w słoikach. I po godzinie, tak jak poprzednio, wyjmuję jeszcze gorące słoiki z garnka i ustawiam je na desce do góry dnem. W zasadzie konserwa jest gotowa, ale gdybyście chcieli przechowywać ją dłużej, to po czterdziestu ośmiu godzinach trzeba jeszcze raz powtórzyć pasteryzację, ale w krótszym czasie, wystarczy pół godziny. Tak przygotowaną konserwę po schłodzeniu przechowuję w chłodnym i ciemnym miejscu. Na letnie wyjazdy, na żagle, pod namiot lub na piknik zawsze przygotowuję konserwy mięsne w domu. Są na pewno lepsze i smaczniejsze od tych kupowanych w sklepie, a przede wszystkim wiemy, co jemy. Mm, wspaniale pachnie. Mm, jest w sam raz doprawiona i naprawdę bardzo smaczna. Zaraz przygotuję sobie kanapki z warzywami. No i oczywiście z naszą mielonką szynkową. Wszystkim smakoszom gorąco polecam i wszystkim życzę smacznego.